Tego o średniowiecznym kacie nie wiedzieliście. Zwykle widzimy go jako mrocznego wykonawcę wyroków, ale jego rola była znacznie szersza i zaskakująca. Kat dbał o czystość miasta. Usuwał padlinę i nieczystości, chroniąc mieszkańców przed epidemiami. Na zachodzie często zarządzał domami publicznymi. Miał na to monopol, a choć społecznie był napiętnowany, czerpał z tego spore zyski. Kat był też lokalnym chirurgiem. Nastawiał złamania i zwichnięcia, opierając się na swojej anatomicznej wiedzy z egzekucji. Czasem był jedyną osobą, która potrafiła pomóc. Mimo że zawód przechodził z ojca na syna, katów i ich rodziny dotykała infamia. Byli społecznie wykluczeni. Ciekawostka. Rycerzy ścinano mieczem, z szacunkiem, chłopów i mieszczan toporem. Narzędzie mówiło tu wszystko o pozycji społecznej skazańca. Jeśli cię zaskoczyłem, zostaw łapkę, napisz w komentarzu kat i koniecznie sprawdź inne moje ciekawostki.